Hello, hello, witam wszystkich. Dzisiaj z innej beczki. Poradnik DCS-a, ale mamy programik, który można użyć też w innych grach do poprawy grafiki. Nie wiem, czy on wam się przyda. To jest różnie, tak? Ktoś go używa, ktoś nie. Nieważne, bynajmniej macie tutaj, będziecie mieli pod linkiem, podlinkowany namiar. Ściągamy wersję 5.7.0 ReShade. Ja już mam tutaj ściągniętą tą wersję. Odpalamy sobie programik. Nie ma na liście naszego DCS-a, nie ma problemu. Otwieramy sobie dysk, w którym mamy zainstalowaną instancję DCS-a, czyli w moim przypadku jest to D, DCS Open Beta World. I tu mamy dwa katalogi, bin zwykły i bin MT, tak? Bin zwykły to jest stary katalog i bin MT, czyli obsługująco wielowątkowość. Nowa rzecz, która niedawno w ostatnim update'cie weszła. No i okej, poprawia to jakość, wiadomo. Zaznaczamy sobie plik exe i dajemy otwórz, tak? Już mamy tutaj podlinkowane. Dajemy next, wybieramy sobie DirectX, wybieramy next. U Was oczywiście do tego ekranu nie będzie. Pierwszy raz możemy sobie odinstalować, czyli odinstalować to i damy next. Przypisanie INI, czyli ustawień, dajemy next. Wybieramy, co ma być zainstalowane. W standardzie mamy dwa tiki pierwsze. Ja tutaj nic nie zmieniałem. Dajmy next i już mamy zainstalowany program. Czyli w folderze, tym co wcześniej żeśmy wybrali, będziemy mieli DCS Open Beta, tak, bin MT, mamy ReShade. Widzicie, mamy ten folder już. Odpalamy DCS-a. Oczywiście z tą wersją MT, niezwykłą.
Nie wnikam w to, jak, co u kogo chodzi. Wiem tylko jedno, że wielowątkowość daje duże, duże przyspieszenie, znaczy nie duże, no ale na różnych maszynach to różnie to wygląda, ale bynajmniej w trybie multi na dużych na serwerach, przy misjach, gdzie są dużo jednostek postawionych, to jest ten efekt na pewno dużo lepszy, tak? Widzicie, mamy z boku ekranu po lewej stronie info, że ten program się odpalił, czyli już DCS chodzi z ustawieniami. Ja już miałem wcześniej ustawienia, przycisk Home na klawiaturze. Mamy tutaj, ja tutaj użyłem trzech ustawień. Oczywiście możemy dodawać sobie różne i na dole mamy suwaki, tak? Do każdej pozycji suwak, widzicie. No naprawdę tu jest możliwości dużo. Podstawowe trzy, tak jak u mnie są, jest ok. Addony, settings, przypisanie klawiatury, czyli włączanie i wyłączanie tego tematu. Możemy na bieżąco to kontrolować. Wystarczy sobie tutaj przepisać, no nie wiem, page up może jest używane, tak? End, włączał, efekt, może, no nie wiem, insert, żeby załączał się ponownie, statystyka, czyli dane z serwera. Tak to mniej więcej wygląda. Przynajmniej mamy od razu, w tym programie jest fajne, że jeżeli cokolwiek wrzucimy, tak, to mamy od razu efekt. Border, widzicie, mamy po bokach takie <laughs> ramki, no efekty, <laughs> no są, naprawdę są, niektóre są tak śmieszne, różne, że no jakiś tu layer możemy dorzucić, czyli jakąś tekstową wiadomość na ekran. Także dzięki za oglądanie i zapraszam do następnych poradników. Bye bye.